Też biegał mało, biegał tylko trzy razy. Też mieliśmy z nim problemy rozwojowe. To duży koń rósł nam. E, przyjechał w ogóle roczniakiem bardzo mały nam przez zimę do marca, bo w marcu są pomiary robione przez zimę do marca nam urósł tu jeszcze z pięć centymetrów, czyli on w sumie odkąd u nas jest przez półtora roku, to urósł ponad dziesięć centymetrów. No. No w tej chwili dojrzał, myślę, że jeszcze nie psychicznie, <laughs> bo naprawdę tam jeszcze pajacuje też jeszcze taki źrebak duży, ale koń, który też przez zimę zrobił postępy.
Patrz, ja mam siedemdziesiąt parę lat i niedojrzałem psychicznie, a chciał, żeby koń trzyletni był dojrzały.
No jego takim atutem to jest Shamardal w rodowodzie, jego ojciec Lope de Vega, mój taki ulubiony doktor Fong po matce, także jest teraz zapisany do wyścigu.
Niech doczeka jeszcze dziesięć lat.
Tam nawet ma mocną stawkę i, i zobaczymy, tam takie pewnie większość z tego wyścigu to są konie zgłoszone do derby i no zobaczymy, jak on się zaprezentuje na tle tych przyszłościowych koni z innej stajni. Jest wesołe. No u nas na razie jeszcze jakoś tam nie ma aż takiej ciężkiej pracy, żeby on się czuł zmęczony. Dzisiaj było ciężej, ale widocznie to zamiast ich uspokoić, je rozkręciło, także dobry prognostyk przed sezonem.
Super. Super te konie.
Dobra, dziękujemy. A, no właśnie, pod derką wyglądał na grubego, tu wygląda akurat.
Akurat.
No, usłyszał, że do domu, to już śpieszy się.
I Michała zaciągnie do nas. No chodź, chodź.
Dobrze, że Michał nie ma mikrofonu. Nie będę tłumaczył. <laughs>
Dobrze, dobrze, niech pilnuje.
Niestety te ogiery są niedobre, no. Ale to tylko dobrze świadczy. Niedobry ogier. <laughs> To tak jak z mężem.